Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Ciechanowie i Mławie to przyjaźń, wiara, sukces i zwycięstwo. Jesteśmy małą uczelnią, ale uczelnią, która daje nam wiele możliwości. Mamy najwybitniejszych wykładowców, ale i także kształcimy wybitne jednostki. Nowy rok akademicki przynosi wiele zmian, nie tylko zmian w regulaminach funkcjonujących w naszej uczelni spowodowanych nowelizacją ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym, ale i także wiele ważnych zmian w waszym życiu, często z dala od domu. Dlatego zarówno my, koledzy z samorządu, jak i pracownicy uczelni zrobimy wszystko, byście zaklimatyzowali się w, w nowym miejscu, abyście bardzo dobrze się tutaj czuli. Dlatego już dziś zapraszam Was na otrzęsiny, które odbędą się dwudziestego piątego października. Jest to dobry moment na integrację i na poczucie się stuprocentowym studentem. Społeczność studencka w naszej uczelni to aż prawie trzy tysiące osób, ale mimo wszystko każdy z Was jest dla nas wyjątkowy, do każdego z Was staramy się podejść indywidualnie, czego przykładem są trzy różne wydziały, dziewięć różnych kierunków kształcenia, zajęcia praktyczne, około dwudziestu organizacji studenckich i także klub studencki. Jak widać, dajemy Wam dużo możliwości, możliwości rozwoju osobistego, który bez wątpienia zaowocuje w Waszym późniejszym życiu zawodowym. Możecie rozwinąć skrzydła niemalże w każdym kierunku. Dlatego niepowtarzalną okazją do takiego rozwoju jest przynależenie do samorządu studenckiego. Tutaj możecie nie tylko nauczyć się, jak zorganizować juwenalia, imprezy studenckie, tworzyć regulaminy wraz z władzami, należeć do komisji kierujących uczelnią, nieść pomoc studentom poprzez przydzielanie stypendiów, ale także będziecie mieli okazję do reprezentowania całej braci studenckiej na arenie ogólnopolskiej czy nawet międzynarodowej dzięki takim programom wymiany studenckiej jak Erasmus. Warto się udzielać i warto być studentem. Dzisiejsza uroczystość jest także dobrym momentem, aby w imieniu całego samorządu pogratulowała wyboru nowego pana rektora, pana docenta doktora Leszka Zygnera. Życzymy panu wytrwałości i zrealizowania wszystkich wielkich inicjatyw rozwoju naszej uczelni. Jednocześnie deklaruję podtrzymanie dotychczasowego wsparcia oraz bardzo dobrej współpracy ze strony samorządu studenckiego. Drogie koleżanki, drodzy koledzy, zmierzając już do końca mojego dzisiejszego wystąpienia, chciałabym jeszcze raz bardzo serdecznie Was powitać w progu naszej uczelni. I proszę, abyście pamiętali, że studia to nie tylko nauka, ale to najpiękniejszy okres w Waszym życiu, który będziecie długo wspominać. To tu nawiążecie nowe znajomości, tu ukształtujecie swój nowy charakter i osiągniecie naprawdę wiele. Dwa lata temu, będąc jeszcze na Waszym miejscu, nie sądziłam, że to ja właśnie Was tutaj powitam. I dlatego z całego serca życzę Wam wiary w siebie i odwagi działania i abym to w przyszłym roku to któryś z Was zajął moje miejsce. Dziękuję bardzo.